Skurwysyny gady. Zimne ulice, yeah. Zimne ulice to wszystko, co mam. To wszystko, co mam. Zimne ulice, śnią mi się po nocach, przypominają mi twoje lodowate dłonie. Nie mam pretensji o to, że zniknąłeś, uzewnętrzniam się, bo teraz moja kolej. Zimne ulice, śnią mi się po nocach, przypominają mi twoje lodowate dłonie. Nie mam pretensji o to, że zniknąłeś, uzewnętrzniam się, bo teraz moja kolej. Nie rozumiem hype'u moich ziomów na melanże, łykają MDMA i są jak w transie. Nie powiem, dużo się siedziało na hype reelu, chyba tylko przez to jeszcze nic mnie nie zabiło. Nie rozumiem, czemu mam w sobie lęki, co muszą być uspokajane przez leki. Zanim wezmę telefon i gdzieś zadzwonię, układam 1000 razy scenariusz rozmowy w głowie. Cieszę się, że są ludzie, którzy rozumieją każde moje słowo zawarte w tym numerze. Wiem, jak to boli, jak przemija czas, a ból niezmiennie pozostaje ciągle w środku w nas, ej. Zimne ulice, nie mam pretensji o to, że zniknąłeś. Zimne ulice, teraz moja kolej. Oto ja w moim najgorszym stanie, nie wiem, czy kiedyś go jeszcze pokażę. Pierwszy dziś raz i ostatni też. Potem zamykam prywatną biografię, potem znów zniknę na trochę. Muszę to w końcu sobie uspokoić, nie wiem, czy nie będzie gorzej. Nie wiem po blancie, co robić. Mówisz wypierdalaj, ja z tym nic nie robię. Sama sobie bym tak powiedziała, więc to rozumiem. Ej, wiem, że czuję więcej, czuję, co ciebie nie dotyka, to dotyka mnie, więc czuję to 100 razy bardziej. Nie rozumiem, czemu znowu to zjebałam. Wcale nie chciałam, ale jakoś tak się potoczyło. Tyle wspomnień wymazanych, nie rozmawiamy o tym, no bo jakoś tak się potoczyło.
Since you ran away last time, I never had the chance to introduce myself to you. You.
Nawet mnie to nie ruszyło, bo jakoś tak się potoczyło.
Zagłuszę to 1, 1, 2, halo. I znowu KP zagłuszę CHNO 192130. Będę tak leżeć, póki nie padnę. Rano ładować, bo na rano zaśpię. Potem schizować, a potem cię kochać. Oszukują wciąż, że nie chodzi o towar. Coś i te ciężkie w pracy spojrzenia, bo wylewam myśli, usłyszą mnie teraz. Jebać tą sukę, bo jest pojebana. Jebać tą pensję, bo bym nie przetrwała. Jebać to życie, wciąż krwawi ta rana. Spowiadam się, przede mną jest biała ściana i bolą mnie słowa, słyszałam to nieraz. Przestań się kłócić, nie zaczynaj teraz. Nie wiem, co myślałeś, ale to nie działa tak. Naucz mnie grać. Sorry, że nie robię fitów, sorry, że nie odpisuję, ale czuję się tak, że nie czuję się w ogóle.
Sorry mordo, nie dam rady ci się dograć jednak.
Jestem na szczycie Sajany, Sajana nieprzychylna mi. Jestem na szczycie Sajany. Kluczy nie było na miejscu dla kluczy, to jeszcze nie jest powód do zmartwień, ale blednące postacie już tak, ich twarze do mięsa wytarte. To nie mój świat, muszę się zawijać, zwijać, wykruszyć, a może zapalę. Boli mnie prawa ręka, boli mnie głowa, a może zostanę. Sprawdzam telefon dawno po czasie nieodebranych 733. Tylko on do mnie dzwonił raz po raz przez całe 723 dni. Poczułam ulgę, bo mogę teraz oddzwonić. Wielki ten spokój był i nagle krzyk, jazda potem budzę się w końcu, jak można tak na jawie. Koszmary ciągle śni. No jak, no jak, no jak, no jak. Przepraszam, że znowu ja to robię. Nie wiem, czy kieruję to do ciebie, czy do siebie. Nie wiem nawet, jak się dziś nazywam. Nie wiem nawet, czy już jedna ksywa. Molly, nagraj w końcu coś wesołego. Ciągle jest chujowo, głowa nie chce zmieniać tego. W molowych tonacjach zazwyczaj moje numery, ale każdy zawsze był i jest kurwa szczery. Nie wiem, czemu tak się zachowujesz. Nie wiem, jaką dawką dzisiaj cię zatruję. Czasem brakuje tu kilku stów, ale damy radę, to jest pewne.
Czasem brakuje tu wielu słów, ale te wypowiedziane dalej będą święte. Tłum jak szara masa patrzy, co się dziś opłaca. Pod ziemię dawno trzęsie, choć tam nic się już nie zwraca. Całkiem dobra wychodzi kolaboracja. Najpierw blunt, a potem może kolacja. Może pójdziemy do ciebie na... Nie dopuszczam głosu, że to moja deklasacja. Widziałam krew, a się z nikim nie pobiłam. Widziałam pobicie, a się wcale nie kłóciłam. Tylko czemu jestem ślepa, myśląc ciągle o nim? Gdzie rany po starych ranach widać jak na dłoni. Piję znów wino i bawię się liną. Nie wiem, gdzie jestem i co się wydarzyło. Kliny za klinem to się porobiło i stało się też tyle tych rzeczy. Myśli uparte chcą znowu skaleczyć. Myśli odparte wracają, by męczyć. Wracam do czegoś, do czegoś, do czegoś, do czego. Znowu się odurzysz, żeby nie stchórzyć, żeby przypomnieć, żeby zapomnieć, żeby to powtórzyć. Znowu się odurzysz, wychodzisz do ludzi, żeby coś stracić, może wybaczyć, byle się nie sparzyć. Ranek nie zaskakuje mnie, wskakuję do łóżka, ale wiem, że dziś nie zasyci mnie sen. Północy szukałam, no i nie znalazłam. Drżące ręce, a więc niewyraźna jazda. Nowy GTR, nowy plik już jest. Znowu się zatracam w tym, ale niewinnie. Miałam być i mnie nie ma, nie zalatana, nie zabiegana, tylko sobie zbiegam z wydarzenia, Nie jestem jedyna, co boi postawić się krok, że zniknie ktoś, że on ma dość. Znowu i znowu zostaje wypruta moralność. Dzisiaj boję się oddychać, coś co sprawiało mi frajdę najbardziej obrzydza. Korytarz życia, nie wiem czy dam radę dalej pisać. Sen jest potrzebny, ja o tym wiem. Ja prawie nie śpię, choć zasypiam w dzień. Cisza nastała, to tak piękne słowo. Wiem od niej wszystko, co nazywacie mową. Tylko brak odpowiedzi na pytania, co męczą ciebie i mnie od nocy do rana. Po co znowu się odurzysz, żeby nie stchórzyć, żeby przypomnieć, żeby zapomnieć, żeby to powtórzyć. Znowu się odurzysz, wychodzisz do ludzi, żeby coś stracić, może wybaczyć, byle się nie sparzyć.
Pięknie.
Nie zasypiam, Ja nie zasypiaj. Po co to robię? Znowu pewnie tak jak zawsze się skończy. Odpal sobie teraz hikikomori i dla odmiany przy mnie założysz spodnie. Kocham ciebie, mówię szczerze, ale jego też. Może kiedyś zrozumiesz, to nie poligamia, a poryty łeb. Ej, i na pewno wrzucę ten numer, a wtedy ty mój zablokujesz. Eksperyment teatralny, który jutro będzie martwy. Nie mam pojęcia, jak to się stało, wciąż mi jest daleko do ideału. Staram się dotrzeć do twojej głowy. Nie tylko gorący seks, a zimne wieczory i długie rozmowy. Ej, z nimi wszystkimi też tak gadałam. I co? I kto? I ja zostałam sama. Bądź tam na dole, tajemnice niezbadane. Bądź tam na dole, rozmowy kończę nad ranem. Bądź tam na dole, myślałam, że zobaczę jeszcze cię, a teraz gdy to słyszę, wiem, że im chodzi o seks. Bądź tam na dole, tajemnice niezbadane. Bądź tam na dole, rozmowy kończę nad ranem. Bądź tam na dole, myślałam, że zobaczę jeszcze cię, a teraz gdy to słyszę, wiem, że im chodzi o seks. Mój kumpel zadzwonił do mnie łamiącym się głosem, powiedział, że się czuje, że mnie potrzebuje. Zapytał, czy mogę do niego w tej chwili przyjechać. Że to olałam, a godzinę później, gdy w końcu zebrałam się, z daleka blask pod jego domem już stała karetka. Ej, mój kumpel z rozdwojeniem jaźni nie zasypia. Mam kumpla schizofrenika, nie zasypia. Miałam kumpla na życie taktyka, szedł jak burza naprzód i nagle po 4 dniach na zawsze znika. Bądź tam na dole, tajemnice niezbadane. Bądź tam na dole, rozmowy kończę nad ranem. Bądź tam na dole, myślałam, że zobaczę jeszcze cię, a teraz gdy to słyszę, wiem, że im chodzi o seks. Bądź tam na dole, tajemnice niezbadane. Bądź tam na dole, rozmowy kończę nad ranem. Bądź tam na dole, myślałam, że zobaczę jeszcze cię, a teraz gdy to słyszę, wiem, że im chodzi o seks. Nie zasypia nikt, nie zasypiam ja, nie zasypiasz ty, nie zasypia świat, ej, nie zasypia on, nie zasypiam ja, nie zasypiasz ty, nie zasypia świat.
Vigod.
Mam plany, robię wielkie plany. Zbuduję ci dom, już się nie wyniesiesz stąd. Nie ma tu okien, ani nie ma drzwi, więc ciemność, słońce nigdy nie zawita w nim. Siedzę zamknięta i oglądam stary film. Obraz rozmazuje się trochę zbyt powoli. Myślę tak o nim, aż opadnę z sił. Mijał mnie w pracy, a potem się zmył. Lina ciężka, psychotropy na co dzień, a co dzień tylko 4-godzinny sen i jakoś weź też zapraszają mnie na to, a ja odmawiam, bo powiedział mi, że to jest złe. Nie będę pisać i nie będę dzwonić, nie będę starała się na siłę ciebie zrobić. Polej mi coli, życie tak gorzkie, że dolewam, by się na nowo odrodzić. To nie jest wyjście, a ja go nie szukam. Zbyt komfortowe dla mnie płacenie i lufa. W świecie, gdzie do celu się dąży po trupach. Też to robiłam, więc kamieniem nie rzucam. Wszystko co dobre i złe zbudowało mnie i ciebie też. Choć to pojęcia są względne, nie wiem co wieczór przyniesie. W myślach znów zetki uniesienia mnie, ej. Nie unosi zapętlony przez te. Zbuduję dom, a w tym domu zamuruję cię. Kamień po kamieniu zamuruję cię. I będziesz tak stał, czekał, co noc przyniesie. Ej, ej, kamień po kamieniu zamuruję cię i będziesz ze mną na zawsze. Bez butów, bez ubrania. Patrzysz, jak mi idzie praca. Ogród jest za domem tym, wiem, że nie przebije się przez niego twój krzyk. Co to za stukot i co to za łomot? Bo się wciąż trzymają bardzo mocno, gdy wbijam je w twoje ciało. Czuję się dobrze, ja nie szukam wrażeń. Za dużo widziałam, by się wjebać znowu w to. Nie znam twoich kumpli ani twoich koleżanek i nie chcę ich poznawać, bo to nie jest ludzki sort. Tu się nie patrzy na zadane rany, bo nikt nie wjebie noża, gdy spierdoli się znów coś. Ej, narodził się na ulicy rap, a coś nie w rynsztoku. Nie mów mi, że to nie tak, ja obserwuję wszystko z boku. Nie unosi zapętlony przez te. Zbuduję dom, a w tym domu zamuruję cię. Kamień po kamieniu zamuruję cię. I będziesz tak stał, czekał, co noc przyniesie. Ej, kamień po kamieniu Muruję cię i będziesz ze mną na zawsze. Siedzę w samochodzie, na rano czekam aż na znak. Tylko odbicie moje, ale nie ten znak. Boję się, chociaż nie jedzie pierwszy raz. Żal ciągle nas pogania, ostatni raz. Może kiedyś będę leciała tak prosto, chociaż nawet krzywo ciągle ten jebany fakt. Czwarta rano, a ja znowu wlewam litry. Raz do domu, raz do gardła, hej. Tyle gramów sobie to już nie są żarty. Psy wciąż łapią, chcą na siłę wcisnąć kit. Ja myślę tylko o tym, jak tam się mój tekst ma, a te narkotyki dawno się znudziły. Nie mogę spać, więc palę, chcesz mnie mieć, więc dajesz. Chcę się bawić, idę w balet, potem mówię: chcę twe serce i je kradnę, już razem będziemy zawsze. Gdy mój czas nadejdzie, to wyleję całą prawdę. Nie mogę spać, więc palę, chcesz mnie mieć, więc dajesz. Chcę się bawić, idę w balet, potem mówię: chcę twe serce i je kradnę, już razem będziemy zawsze. Gdy mój czas nadejdzie, to wyleję całą prawdę. Po czasie nie wiesz sam, w co włożyć ręce. Gadanie do pustych ścian męczące jest. Nie liczę, ile już zdobyłam i zdobędę. Z czasem to się śmieszne robi chyba też. Już nie sypiam, już nie marzę, zaciągam się. Wokół same obce twarze, nie wiem, kto kim jest. Nie musisz mi o tym życiu przypominać. Chciałabym znaleźć sposób, jak w spokoju się zabijać. Nie mogę spać, więc palę, chcesz mnie mieć, więc dajesz. Chcę się bawić, idę w balet, potem mówię: chcę twe serce i je kradnę, już razem będziemy zawsze. Gdy mój czas nadejdzie, to wyleję całą prawdę. Chciałabym już dawno odejść stąd, ale coś mi każe szukać miejsca, gdzie mój dom. Nie wymarzę naraz wszystkich swoich grzechów. Próbować mogę, choć nie będzie tak jak po staremu. Nowy świat, który w mojej głowie powstał. Nowy świat, nikt tam się nie może dostać. Jestem krok przed tobą, moje widowisko. Nie jestem Bogiem, ale chyba widziałam już wszystko. Puste oczy, a w nich dziura czarna jak noc. Nie wiem, która jest godzina i zrywam się stąd. On wciąż trzyma to, co chciałam, widziałam to. Wracam znów do tego miejsca, choć to nie mój dom. Znudziły się też te wasze strzelanki w nocy. Telefony męczą ciągle, a ja nie chcę brać. Mogę kupować i Patrzeć, czy mi starczy. Znów cię oszukiwać i na stół 2 kilo kłaść. Nie mogę spać, więc palę. Chcesz mnie mieć, więc daję. Chcę się bawić, idę w bale. Chcę twe serce.
You're such a strange girl. I think you come from another world. You're such a strange girl. I really don't understand the world. You're such a strange girl. I like to shake you around and around. You're such a strange girl. I like to turn the world upside down. You're such a strange girl, the way you look like you do. You're such a strange girl, I want to be with you. I think I'm falling, I think I'm falling, I think I'm falling in love with you. I think I'm falling, I think I'm falling, I think I'm falling in love with you. You're such a strange girl.